Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. <clears throat> Dzisiaj gwoździem programu były dane czternastej trzydzieści z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych. Dane okazały się gorsze od oczekiwań, na co zwracałem uwagę na wideokonferencji dzisiaj dla klientów, że wiele instrumentów układa się technicznie tak, że <clears throat> pasowałoby, aby dane były gorsze. Chodziło głównie o srebro, <clears throat> złoto i euro, dolara, jak również i funta. Dane były znacznie gorsze od oczekiwań, ale jeszcze na dodatek mieliśmy re-, <clears throat> rewizję danych z poprzedniego miesiąca w dół. W związku z tym można byłoby powiedzieć, że dane są podwójnie, podwójnie źle. No i te dane oczywiście doprowadziły do dużego osłabienia dolara. Zacznijmy w takim razie dzisiaj od rynku walutowego, gdyż ten wpływ na tych danych na dolara był bardzo dobrze widoczny. Dane o czternastej trzydzieści doprowadziły do osłabienia dolara, czyli kurs euro w relacji do dolara wzrósł. <clears throat> Przebiliśmy opór na poziom jeden dwanaście, dotarliśmy do oporu na poziomie jeden trzynaście. Zostało nieznacznie przekroczony. To jest naprawdę silna bariera, w związku z tym wydaje się, że w perspektywie krótkoterminowej, najbliższe godziny powinniśmy, powinniśmy zobaczyć realizację <clears throat> zysków. Jeśli chodzi o sytuację na dolarze do złotego, no to tutaj poranna prognoza zakładała wybicie w dół z tej konsolidacji, dotarcie tutaj do tych poziomów. Dosyć dobrze się to sprawdziło. <clears throat> Ten ruch spadkowy może być korekcyjny, natomiast w dłuższej perspektywie niestety w dalszym ciągu czeka nas <clears throat> widmo powrotu na poziom trzy osiemdziesiąt pięć. Popatrzmy w takim razie jeszcze na metale. Na wykresie cen złota poranna, poranna prognoza wczorajsza zresztą również zakładała, że możemy dojść do bardzo ważnego, silnego wsparcia na poziomie tysiąc dziewięćdziesiąt osiem tysiąc sto cztery. Wsparcie zostało osiągnięte i potem przydałby się ruch w górę. W związku z tym stąd był właśnie ten pomysł na to, że dane dzisiejsze ze Stanów Zjednoczonych z rynku pracy mogą być gorsze. Rzeczywiście doszło do bardzo silnego ruchu w górę. Przebiliśmy w jednym ruchu opór silny między, w rejonie około tysiąc sto dwadzieścia pięć, dotarliśmy do poziomu tysiąc sto czterdzieści. Teraz wydaje się, że powinniśmy mieć jakieś cofnięcie. I być może jeszcze w dłuższej perspektywie będziemy próbowali wrócić tutaj na ten lokalny szczyt. Zobaczmy, co się wydarzyło na wykresie jeszcze srebra. Na srebrze też mieliśmy bardzo silne wzrosty. No i przejdźmy teraz do sytuacji na wykresie cen ropy. Tu z kolei poranna prognoza zakładała, że po wzroście pod opór w rejonie czterdzieści pięć siedemdziesiąt dojdzie do cofnięcia i potem jeszcze jednego ruchu w górę, ale okazało się, że kurs ropy słabiej się zachowywał. Doszło do spadków, przybiliśmy tutaj ten wczorajszy bardzo ważny dołek. W związku z tym najprawdopodobniej mamy tutaj do czynienia, może to być fala A, tutaj B, <clears throat> może być C.
Jeżeli potem wrócimy powyżej tutaj dołka fali A, moglibyśmy mieć odbicie, ale można też znaleźć inny scenariusz, taki, że to jest fala pierwsza, tutaj fala druga, te silne spadki to jest fala trzecia, odbicie od wsparcia w rejonie około czterdzieści cztery dziesięć, fala czwarta, potem jeszcze fala piąta, zejście poniżej poziomu czterdzieści trzy sześćdziesiąt. No i wtedy moglibyśmy mieć jakąś ładną pułapkę na dalsze sesje, mianowicie od bardzo dawna tutaj mówię o tym, że zakończenie tej już blisko pięciotygodniowej fazy konsolidacji może nastąpić w ten sposób, że albo obronione zostanie, zostanie dolne ograniczenie i potem silne wzrosty, albo będziemy mieli pułapkę <clears throat> i dopiero potem silne wzrosty. No i na koniec przejdźmy do rynku akcji, który zachowuje się troszeczkę niestandardowo. Mianowicie przy słabszym dolarze powinniśmy mieć ruch w górę. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja na kontraktach na S and P pięćset. Na wykresie kontraktów na indeks S and P pięćset mieliśmy sytuację taką, że tak, wczoraj rano mieliśmy tutaj lokalny szczyt na poziomie tysiąc dziewięćset trzydzieści, potem doszło do spadków tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt jeden, potem rozpoczęło się odbicie, dzisiaj rano byliśmy tutaj dosyć wysoko i potem po tych gorszych danych kurs kontraktów na S and P pięćset poszedł mocno w dół i w mojej ocenie ten ruch spadkowy może być korekcyjny. Gdy inwestorzy pomyślą, przetrawią trochę te informacje, powinni dojść do wniosku, że skoro mamy tak słabe dane z rynku pracy, no to Fed nie ma tutaj argumentów do tego, żeby szybko podnieść stopy procentowe. W związku z tym, jeśli nie ma piekła, no to dusza może hulać. W związku z tym możemy mieć tutaj ruch w górę, atak na opór na poziomie tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem. Nie wiem, czy to będzie jeszcze dzisiaj, czy dopiero w poniedziałek. W każdym razie odbicie z tego dołka, który mieliśmy tutaj po wcześniejszej spadkowej trójce, może jeszcze trochę potrwać, ale ostatecznie myślę, że odbicie będzie korekcyjne i potem w dłuższy, w dłuższej perspektywie zobaczylibyśmy kolejną falę spadkową. Znacznie słabszy jest rynek polski. Popatrzmy, mieliśmy dzisiaj spadki. Odbicie na rynku w Stanach Zjednoczonych, które się może pojawić w ciągu najbliższych kilku godzin, <clears throat> może przełożyć się na to, że w poniedziałek będziemy mieli tutaj mocniejszy ruch w górę i dopiero potem w dłuższej perspektywie czasu rynek pójdzie ponownie w dół. No i przejdźmy jeszcze do sytuacji na wykresie DAX-a. <clears throat> Na DAX-ie mieliśmy spory spadek wczoraj już tutaj, potem rynek rano odbił, potem znowuż kurs spadł. Wydaje się, że w krótkim terminie do poniedziałku moglibyśmy mieć jeszcze kolejny ruch do góry. Wrócilibyśmy w rejon gdzieś tego silnego oporu dziewięć tysięcy siedemset dwadzieścia i dopiero potem w dalszej perspektywie, gdy się okaże, że na rynku amerykańskim odbicie <clears throat> z wrześniowego dołka to była tylko korekta, moglibyśmy wejść <clears throat> w kolejną falę spadków.
której celem będzie poziom dziewięć tysięcy punktów. Więc widzimy, że musimy tutaj ciągle zmieniać pozycję, jeśli chcemy dostosować się do tego, co się dzieje na rynku. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Życzę miłego weekendu i do usłyszenia.